Cześć!
Siemanko!
Tu Mandi i Paula, wracamy do Was w karnawale. Myślę, że jest to czas pełen eventów, do których warto się przygotować i chciałybyśmy dzisiaj Wam powiedzieć jak.
Mamy dla Was propozycję, jak to w naszym wypadku bywa, artystyczną i chcielibyśmy zaproponować Wam e, zaprojektowanie i skomponowanie samemu masek karnawałowych.
Troszeczkę będziemy posiłkowały się gotowymi szablonami, prawda? Żeby nie trwało to za długo, żebyście mogli przygotować się na taki bal karnawałowy last minute, ok? I oczywiście będziemy tworzyć maskę karnawałową dla dzieciaczka i dla mamy.
Także dla każdego coś fajnego, zarówno dzieciątko może się zaopatrzyć w swoją imprezę, jak i dorośli w coś bardziej szampańskiego.
Ok, zaczniemy od dziecięcych masek. Hmm?
Zdecydowanie. My mamy takie gotowe szablony, które bez problemu możecie nabyć gdziekolwiek w internecie. Kartonowe szablony już wycięte.
Ja uparłam się na motyla, słuchajcie, także e, będę e, kolorować, bo o tym zaraz powiemy czym i jak. E, taką maseczkę motyla. Ja myślę, że motyl jest taki wyborem, takim wyborem dla mam, które e, tak jak ja pokolorujemy sobie, zrobimy sobie wzory, które w siebie przechodzą, natomiast nie wymaga jakichś takich umiejętności mm, konkretnej kreski, ok, e, i umiejętności rysowania detali.
Przede wszystkim będziemy po prostu bawić się bardzo dobrze kolorem, a skoro będziemy bawić się kolorem, to opowiedz nam o naszym produkcie, co nam dzisiaj sprawi przyjemność przy projektowaniu tych masek.
Słuchajcie, jeżeli zabawa kolorami, e, to tylko i, i szczególnie zabawa z dziećmi, bo to jest też ważne. Jeżeli bawimy się z dziećmi kolorami, mamy taki fajny produkt, to są pastele wodne. Nie wiem, czy słyszeliście już o tym. Pastele wodne to są takie magiczne kredki od Tomy, które po pierwsze są dwustronne, czyli mamy tutaj w takim pakiecie szesnaście fajnych kolorów, ok? Po drugie, rysują tak jak normalne kredki, natomiast jeżeli zaopatrzycie się w szklankę z wodą i pędzelki, ok, to używając pędzelka można gotowy rysunek zrobiony kredkami rozmazać delikatnie i jaki efekt będziemy miały, Paula?
E, bardzo podobnie wtedy wygląda to, gdybyśmy autentycznie malowali obrazek samymi farbami.
To wtrącę dla mam, co ważne, te kredki są spieralne i zmywalne.
Więc bezpieczne, spieralne, duża paleta kolorów, no i jeszcze do tego niezła zabawa, bo w połączeniu z wodą dają nam autentyczny efekt farb.
Hmm?
Dobra, zabieramy się do roboty w takim razie.
Lecimy.
No i wiadomo, krówka jest łaciata, więc szukam swojej czarnej kredki, żebym mogła zrobić plamy. Ja najpierw sobie lubię robić kontury i teraz te kontury wypełnię, ale nie jakoś super dokładnie, bo sprawę za mnie załatwi woda, którą po prostu na pędzelku rozprowadzę i wtedy będę mogła wszystkie takie moje białe plamki ładnie sobie zapełnić.
Też mam właśnie nadzieję, że te niedociągnięcia yy, wypełnię tutaj wodą.
Więc tak, można to zrobić w taki bardzo nieprecyzyjny sposób, bo ładnie pędzelkiem się wszystko uzupełni, więc ja swoje...
Ja sobie wymyśliłam, że moja maska będzie żółta i potem będę chciała sobie wzorki na tym porysować, które będę mogła ładnie rozmazać farbą. Tak kiedyś.
E, moja krówka już powoli, e, widać, że będzie krówką, e, ma też rogi i zobaczcie, w jaki sposób ja wypełniam te wszystkie swoje małe elementy, tak bardzo nieprecyzyjnie, bo będzie można wszystko to rozmyć właśnie e, wodą na pędzelku. I teraz oczywiście buzia na różowo.
Ja zrobiłam sobie podstawę, u mnie jest już żółto, słuchajcie. E, I ja myślę, że biorę sobie czerwoną kredkę na początek i zrobię motylka w kropki. Nie, bo wiesz, bo nie każdy jakby gdzieś ma mm, możliwość narysowania nie wiadomo czego.
O,
Ja bym chciała, żeby mój pomysł był prosty, żeby można było taką maskę zrobić łatwo.
pewnie.
Zresztą nie potrafiłabym.
Zobacz, widzisz, widzisz, rozumiesz patent mojej krówki? Jest krówka, widać od razu, że jest krówka, jest jakby zachowane wszystko, co powinno być w naturce.
Tak, jak pięknie.
Natomiast zobacz, jak bardzo nieprecyzyjnie, niedokładnie pokolorowałam. Ja dałam tylko, dałam tylko bazę koloru. No dzieci też mają y, małą cierpliwość, że tak powiem, do kolorowania na dłuższą metę, więc myślę, że to jest dla nich idealne rozwiązanie. O. I taka łata potem już wygląda zupełnie inaczej. Popatrz. Łata, która jest rozmazana.
No, słuchajcie, nie no, ale fajne.
Prawda? A jeszcze dziecko, jak ma wtedy, wiecie, z wodą może się pobawić, dla niego to jest kolejna taka zabawa.
Dumna z mojej maski, chociaż jeszcze jej e, nie e, rozmazałam wodą. Natomiast zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt, kiedy rozmarzę sobie te kolory. Dobra.
No super to wygląda.
Dobra. Tak to wygląda z kolorem. Oczywiście muszę Pauli przyznać rację. Mój pomysł był dobry, ale pomysł Pauli jest świetny. <laughs>
Fajnie jest na tej kredce, tak, fajnie jest sobie troszeczkę dać czasu tej kredce na namoczenie, żeby się połączyła z wodą i wtedy, i wtedy naprawdę jest to ten efekt.
Ale ładnie. Mhm. Tak, faktycznie, tą wodę trzeba... Mhm.
Woda sama robi robotę.
Podoba mi się to. Ja nie do końca jestem fanką farb, natomiast ten taki, nie? Flow tutaj tylko baźgania wodą. Bardzo mi się podoba.
Ojej, jak to fajnie wygląda na takich dużych połaciach, już teraz widzę. Jakby było akwarelą robione.
Tak.
Dobra.
Myśmy dzisiaj nie przypinały. Na czas malowania nie przypinamy gumek do tych masek, natomiast w momencie, kiedy skończycie, u, można sobie ze spokojem, wiecie, tą gumeczkę doczepić, żeby się maska trzymała.
Weźmiesz kredkę i, i zrobisz na, na niej, pomalujesz tą już na wodnej warstwie, to ona w ogóle, ona tak ładnie się, jest, ta kreska jest o wiele mocniejsza i bardziej gładka, niż gdybyś to robił na pojedynczym papierze.
No. Tak. Mhm. Faktycznie. Zobaczcie, jaki super jest. No. Mhm. Widzieliście? Czyli w miarę używania w ogóle każdego produktu można go trochę poodkrywać, a widzę, że taka kredka, a, którą łączymy z wodą, ona rzeczywiście też e, ukrywa dużo efektów.
No. I fajnie puchnie, ten, ten efekt spuchnięcia jest naprawdę taki kryjący, nie?
Wow! Mamy krowę e, w wersji basic, e, mamy motyla, słuchajcie, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
<laughs>
No?
Bardzo prosta sprawa. A teraz jeszcze alternatywa dla dorosłych, bardziej szampańska.
Aha. No właśnie, bo w czym pójdzie mama?
Z pomocą przychodzą nam również maski z internetu, takie typowo na oczy, maski Zorro.
Zobaczcie, one są, tak, one są też błyszczące. Mamy produkt, którym można coś takiego ozdobić szybko, raz, dwa, jednym wzorem, a efekt będzie wow. Paula, powiedz, jak to robisz.
Mhm. To jest jeden z moich faworytów i to są markery naśladujące pędzelek, brush peny. Fajne jest to, że są metaliczne, ładnie błyszczą, piszą po ciemnych również kartkach. No i że ta końcówka jest taka plastyczna i pod naporem waszego nadgarstka może robić cienkie lub grube linie.
Dokładnie, mamy pięć kolorów, wszystkie są metaliczne i wszystkie będą widoczne na różnych kolorach papieru. To jest ważne, dokładnie błyszczą.
Tak, ja tutaj przygotowałam wcześniej takie dwie maski.
Okej.
Jedną zrobiłam z listkami z kolorem niebieskim, właśnie tak odbijając, stemplując samą końcówką i można sobie takimi gałązkami zagospodarować całą przestrzeń. Jeżeli chcemy cienką linię, to robimy bardzo cieniutko, ledwo co przykładając i wodzimy tylko czubeczkiem brushpena.
Okej. Okej.
Cieniutką linię. Dokładnie. I potem, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę końcówka przypomina nam trochę listka, możemy odciskać jak od łodygi nasze stemple, tak jakby to by był stempelek.
Okej. Spróbuję. Banał wręcz bym powiedziała. Każdy sobie poradzi. Zobaczcie, jaki piękny efekt.
A tutaj, jeżeli ktoś już bardziej jest, ręka jego jest bardziej wprawiona, to możesz pomyśleć sobie w jakieś takie zawijasy, ornamenty, elementy ozdobne.
Tak, także maska, wersja dla dorosłych, ok, czy dla starszego dziecka. Do tego, słuchajcie, pastele wodne rozmazujemy. Mamy fajne dziecięce maski. Życzymy Wam szalonego, super spędzonego karnawału. Jeżeli jakiekolwiek maski zrobicie, wypróbujecie któreś produkty, proszę, prześlijcie do nas zdjęcia, chętnie opublikujemy je na Insta, pokażemy wszystkim, jak Wam idzie. Łapki w górę, jeżeli podobał Wam się odcinek.
Zapraszamy też do subskrybowania. Bądźcie z nami na bieżąco, bo to już jest odcinek numer trzy, zgadza się?
Dokładnie. Dokładnie.
I kolejne również będą się pojawiać.
Widzimy się następnym razem w aurze romantycznej walentynki.
Tymczasem życzymy Wam szampańskiej zabawy. Pa!
Pa!